Ostatni mecz Ligi Mistrzów, ukoronowanie nowych władców Europy zbliża się wielkimi krokami. Czeka nas mnóstwo emocji. Która z drużyn dziś będzie świętować po meczu? Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Długo czekaliśmy na ten dzień, ale w końcu nadszedł. I przed nami najbardziej wyczekiwany mecz w europejskiej piłce klubowej. Finał UEFA Champions League. To dziś toczymy ostateczny bój o trofeum. Po zakończeniu tego meczu jedna z ekip wzniesie puchar ku niebu. Bayern Monachium zmierzy się z PSV Eindhoven.
Myślę, że przywilej oglądania tego meczu to coś wielkiego.
Szansa, Harry Kane. Gol! Nie skończy się bezbramkowym remisem. Bayern prowadzi w finale Champions League.
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. W ataku teraz Bawarczycy. Może być niebezpiecznie. Czy trafi? Bramka! Powiększają prowadzenie i mogą teraz uspokoić grę. Ciekawe, czy i jak odpowie przeciwnik. No w końcu to jest finał.
Bez Harry'ego Kane'a tej bramki by nie było. Wyprowadził w pole rywala, a potem jeszcze rzucił idealną piłkę partnerowi. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
No to mamy 2-0. Błąd. Tracą piłkę. Sané ma dużo miejsca na boku boiska. Jamal Musiala. Piłka w siatce. Ależ są w formie. Mają teraz już 3 bramki przewagi.
Co za strzał! Zobaczmy powtórkę. W sytuacji 1 na 1 myślał już tylko o tym, by włożyć maksimum siły w to uderzenie. Bramkarz nie miał najmniejszych szans.
Gramy. Czy coś może dziś przeszkodzić Bayernowi w odniesieniu zwycięstwa? Wątpię. Bawarczycy mogą ruszyć skrzydłem. Mają teraz dużo miejsca. Bramkarz broni. Zagrożenie nie minęło. Trzeba wybić. Kimmich. I stanął na linii strzału. Strata piłki. Szkoda. Ładne minięcie. Kolejna przeszkoda pokonana. Dogodna sytuacja, ale chyba się pogubił i w efekcie wznowienie od bramki. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Piłka jednak nie opuściła placu gry. Może być groźnie. Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
No i przejmuje teraz piłkę. Joshua Kimmich. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Może coś być z tego podania. No i po ataku zagrożenie minęło. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Teraz obie drużyny mają problemy z utrzymaniem się dłużej przy piłce.
De Jong. Nieskuteczna próba utrzymania piłki. W dobrej sytuacji Kane. I mamy rzut rożny. A 11 metr z rogu. Przeciwnik nie odpuszcza. A teraz zagranie do Kane'a. Bardzo dobra interwencja. Dobrze, teraz znalazł partnera. Uwaga, nie łapie, nadal groźnie. O, i to był książkowy odbiór piłki. Bakayoko. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. A teraz decydują się na korektę. Posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Co teraz? Udana interwencja. Tu już było naprawdę groźnie. No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry? Głęboko w pole karne zagrywa. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Dobry odbiór. Przeciwnik trochę nonszalancko, ale brawa za starania. Czy trafi do siatki? Znakomicie wybronione. Brawo! Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę. Centra w pole karne. Nie dało się tutaj precyzyjnie główkować. Obrona naciskała.
Leroy Sané. I teraz Bawarczycy stracili piłkę. No i będą teraz jeszcze 2 minuty doliczonego czasu. Piękne podanie, będzie ciekawie. Będzie dobra okazja bramkowa. Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą 4 bramek.
Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. A Harry Kane wykończył to pewnie, jak to on potrafi. Mocne, znakomite uderzenie, nie do obrony.
Koniec! Bayern Monachium zwycięzcą ligi.